Ok, to powiedzmy sobie chwilę teraz o tym ZUS-ie i o tej tak zwanej uldze na start. Najpierw kilka definicji, żeby każdy miał jasność, jak to wygląda. Bo jest to troszeczkę skomplikowane. Czym jest ta ulga na start, o której tutaj mowa? Ulga na start to zostało wprowadzone w tamtym roku i to jest nic innego jak zwolnienie przedsiębiorcy miesięcy. Ale tak naprawdę to jest zwolnienie ze składek tych społecznych. Składkę zdrowotną dalej trzeba opłacać. Jeżeli z takiej opcji skorzystamy, to będziemy płacili 342 zł miesięcznie, ale z tych pieniędzy 294 zł odliczymy sobie później od podatku. Ok, czyli ta ulga na start jest na początek, to jest 6 miesięcy. Później z reguły większość osób wchodzi w tak zwany mały ZUS. To na dzień dzisiejszy jest około 555 zł miesięcznie. I z tych pieniędzy również 294 zł odliczamy na czysto od podatku, bo to jest część tej składki zdrowotnej. Jeżeli firma ma małe obroty, a małe obroty to do 66 tysięcy złotych rocznie, czyli taka jest sprzedaż, to wówczas może skorzystać z opcji rozliczenia ZUS-u od przychodów. Czyli ZUS jest ustalany w wysokości proporcjonalnej do przychodów. Jest na to taki kalkulator. I jeżeli przyjmiemy, że na przykład przychody roczne firmy to jest 12 tysięcy złotych, bardzo mało, to ten ZUS dalej będzie te 555 zł i z tego 294 zł odliczymy od podatku. Jeżeli nie chcemy korzystać z ZUS-u od przychodu, nie złożymy takiej deklaracji, to będziemy płacili pełny ZUS i on wynosi 1320 zł miesięcznie. Dalej mamy ZUS i narzuty za pracownika. Ja to policzyłem przy minimalnym wynagrodzeniu. W tym momencie minimalne wynagrodzenie za pracę to jest 2250 zł brutto miesięcznie. I jeżeli będziecie pracodawcami, no to zobaczycie, że przy takim wynagrodzeniu wasze koszty na czysto ZUS-u i podatków, bo tu jest podatek dochodowy, PIT 4, inne jeszcze tam opłaty, to te wszystkie koszty to będzie 1077 zł miesięcznie, a resztę to będzie to, co się na czysto płaci pracownikowi na rękę. I ja to policzyłem w taki sposób, że jakby w dalszej części zobaczycie, nie uwzględniałem tego, co się płaci pracownikowi czysto na rękę, tylko wziąłem pod uwagę wyłącznie te koszty ZUS-u i tych narzutów na wynagrodzenie pracownika. Jeżeli ktoś będzie na podwójnym krusie, bo tutaj również jest taka opcja, żeby w tym programie, to jest właśnie też nowość, co jest korzystne, żeby w tym programie być na podwójnym krusie w trakcie tego jakby trwania tej firmy, to w tym momencie, jak sprawdziłem, to jest 816 zł kwartalnie, co miesięcznie daje 272 zł. Ok. I ja przygotowałem dla Was kilka wariantów, ile zapłacicie tego ZUS-u. Oczywiście część z Was, większość podejrzewam, skorzysta z pierwszych dwóch wariantów, ale będą też osoby, które będą chciały zatrudniać pracowników i wówczas to będą te kolejne warianty. Pierwszy wariant to jest taka opcja, że korzystamy z tej ulgi na start, później jest mały ZUS i później ZUS od przychodu. Druga opcja to jest, jesteśmy na podwójnym krusie, czyli rejestrujemy tą firmę i mamy taką opcję, żeby być na tym podwójnym krusie. To też trzeba spełnić określone wymogi, ja o tym powiem w dalszej części. Jesteśmy sobie na tym podwójnym krusie i później wchodzimy w mały ZUS i później w ZUS od przychodów. Trzeci wariant to jest ulga na start, mały ZUS, pełny ZUS, a kolejne warianty to są już jak firma jest na większą skalę, no to wtedy już jest ulga na start, mały ZUS, pełny ZUS i pracownicy. Zobaczycie, jak to wygląda. Zacznijmy od tego pierwszego wariantu. Ten pierwszy wariant to jest ulga na start, mały ZUS i ZUS od przychodu. I tutaj macie taki wykres. Pierwsza ta kropeczka to jest decyzja, czyli to będzie maj 2020 roku. Otrzymujemy decyzję o przyznaniu pomocy. I mamy 9 miesięcy na zarejestrowanie firmy. Rejestrujemy firmę i od razu jak rejestrujemy firmę, to w formularzu rejestracyjnym zaznaczamy, że my chcemy korzystać z ulgi na start.
Jak będziemy z tego korzystać, to przez pierwsze 6 miesięcy zapłacimy te 342 zł. Czyli to nam da 2052 zł. Później wpadamy w mały ZUS. Czyli mały ZUS możemy być na małym ZUS-ie przez okres 2 lat i to łącznie zapłacimy tego ZUS-u przez te 2 lata 13 320 zł. No i jeżeli po tych 2 latach złożymy deklarację, że chcemy płacić ZUS od przychodu, a nasze przychody są bardzo niskie, czyli ta firma, tak jak Wam pokazywałem, tam jest 12-15 tysięcy przychodu rocznie. Bardzo mało, ale takie firmy się też, zresztą w większości takie firmy kalkulujemy na etapie biznesplanu, to wówczas 16 650. Jak to wszystko sumujemy, to wychodzi, że ZUS-u zapłacimy 32 tysiące przez te 5 lat. Natomiast trzeba wziąć pod uwagę fakt, że w tych ZUS-ach jest składka zdrowotna, którą prawie w całości odlicza się od podatku, to jest raz, a pozostała część tego ZUS-u to jest koszt firmy i to również wchodzi w książkę przychodów i rozchodów i to się odlicza od podatku. Jeżeli to w ten sposób policzymy, a uważam, że żeby było prawidłowo, tak to trzeba przyjąć, to wówczas taki realny nasz koszt to będzie niecałe 12 tysięcy przez te 5 lat. Ok, drugi wariant z KRUS-em. Teraz mamy taką możliwość, że jak założymy tą firmę, to nie musimy od razu na ten ZUS wchodzić. Możemy do złożenia wniosku o drugą ratę, czyli przez pierwsze 2 lata być na podwójnym KRUS-ie. I jeżeli ktoś ma taką możliwość, to również może z tego skorzystać. Czyli zarejestrować się przy rejestracji firmy, zaznaczyć, że nie ZUS, tylko zaznaczyć, że KRUS i być na tym KRUS-ie 2 lata. Po 2 latach, kiedy wykona się tą inwestycję i złoży się ten wniosek o drugą ratę, to wtedy się z KRUS-u trzeba wyrejestrować i wtedy wchodzimy w mały ZUS, a następnie ZUS od przychodu. Jak policzyłem, przy takim wariancie zapłacimy łącznie składek 26 508, a od podatku odliczymy mniej, bo KRUS-u nie możemy tutaj odliczać akurat w tym przypadku, 12 275 i na czysto nasze koszty składek to będzie 14 233.
Tutaj jeszcze ważna rzecz, żeby ktoś mnie nie posądził. Po pierwsze, to wszystko przegadałem z księgową. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, to są wyliczenia zrobione w taki sposób, żebyście to przetrawili, zrozumieli. To nie są wyliczenia precyzyjne, bo żeby to była prawidłowa matematyka, to jest no na tyle zagmatwane, że jak próbowałem to robić na slajdzie, no to nikt z Was by tego nie zrozumiał. Więc myślę, że taka forma jest prosta i każdy wie po prostu, o co chodzi. Ok. Trzeci wariant. Rejestrujemy firmę, wchodzimy na ulgę na start, później wchodzimy na mały ZUS i później nie korzystamy z ZUS-u od przychodów, tylko z pełnego ZUS-u. I przy takim wariancie ostatecznie zapłacimy 54 tysiące, prawie 55 tysięcy przez te 5 lat, a po odliczeniu tego, co odliczymy od podatku, to faktycznie lekko ponad 30 tysięcy. Znacznie więcej zaczynamy płacić, znacznie większy zaczynamy mieć koszt, kiedy zatrudniamy pracownika. I tutaj jest opcja z jednym pracownikiem. Co ważne, to co jest pozytywne w tej zmianie, to jest to, że wprowadzono tutaj, że zmieniono, bo wcześniej było, że pracownika trzeba utrzymać przez 3 lata, a teraz zmieniono, że minimum przez 2 lata. Dlatego tu jest policzony ZUS i narzuty dla jednego pracownika przez okres 2 lat. Czyli jeżeli to jest dla osób, które chciałyby skorzystać z tej opcji 200 tysięcy na przykład. Czyli tak, tu jest policzone dosyć dokładnie, że to będzie te koszty ZUS-ów, tych podatków, tego wszystkiego będzie zapłacimy w sumie przez 5 lat 80 tysięcy, a po odliczeniu podatków 51. Taki będzie nasz koszt. Kolejny wariant. Jeżeli zatrudnimy dwie osoby, czyli to jest opcja na te 250 tysięcy, to wówczas tak fizycznie zapłacimy tych pieniędzy przez te 5 lat na ZUS i te różne składki za pracowników, za nas 106 tysięcy ponad. Odliczymy 33 tysiące ponad, czyli realny nasz koszt tego jakby, można powiedzieć, biznesu to będzie 73 tysiące. I mam jeszcze jeden wariant, jeżeli byśmy zatrudnili 3 pracowników, bo to jest opcja dla tych osób, które właśnie mają firmę na podwójnym krusie, to jeżeli taka osoba chciałaby wziąć 250 tysięcy, no to musi właśnie 3 pracowników zatrudnić, więc taka osoba zapłaci już bardzo dużo, będzie 132 tysiące przez te 5 lat, a realny koszt to będzie 94 tysiące ZUS-u i narzutów na wynagrodzenia. Tutaj to jest jakby, na tym slajdzie macie podsumowanie.
Zdaję sobie sprawę, że w większości przypadków to będą pierwsze dwa warianty, bo z reguły jak rozmawiam z osobami, które chcą tu w ramach tej premii uruchomić firmę, to z reguły jest takie podejście bezpieczne. Takie dominuje, tak? Żebym ja jak najmniej miał kosztów, żeby było mi jak najłatwiej to prowadzić. Pierwsze dwa warianty, myślę, że trzeci wariant, bo jeżeli ktoś ma działalność na przykład handlową, no to nie da rady, żeby on miał 12 tysięcy czy tam 15 tysięcy rocznie przychodu, bo to jest strasznie mało. Więc przy jeszcze jakiejś działalności usługowej to jak najbardziej, a przy działalności handlowej to raczej będzie ten wariant trzeci, a te kolejne warianty to przy pracownikach. Oczywiście, co istotne, to żebyście też to wzięli pod uwagę, że to, co Wam na samym początku powiedziałem, że 70% z tej kwoty premii to muszą być środki trwałe, a 30% to mogą być inne koszta. I moje osobiste zdanie jest takie, że nie warto 100% tej premii przeznaczać na zakup środków trwałych. Warto sobie te pozostałe 30% rozpisać na inne koszty. Między innymi to mogą być też koszty ZUS-u, koszty zatrudnienia pracowników, koszty reklamy, koszty usług księgowych. Oczywiście analizując firmę tutaj nie doliczyłem tego, tak, ale jeżeli ktoś nie będzie sam robił księgowości, no to przynajmniej te 200 zł miesięcznie trzeba, myślę, że trzeba przeznaczyć też, zaplanować na usługi księgowe. No właśnie, no tak to wygląda. Napiszcie na czacie, co o tym myślicie, a ja napiję się wody i zobaczę, czy w ogóle jesteście, czy żyjecie, bo tak dużo, niedużo, straszne, niestraszne. Spoko.
Można, Marek. A teraz jest nawet jeszcze lepiej, bo nie trzeba będzie się z tych 30% rozliczać, bo teraz straszna masakra była <clears throat> odnośnie osób z tych pierwszych naborów, że tam właśnie niektórzy rozpisywali, że chcą rozliczać te ZUS-y, pensje pracowników i wiecie, w biznesplanie się wpisywało jakieś kwoty, jakiś ZUS się planowało, nie wiem, na przykład w 2017 roku w jakiejś wysokości, a to wszystko się pozmieniało i teraz ktoś przychodzi z tymi wszystkimi przelewami i to wszystko trzeba kolejną robić zmianę do biznesplanu, żeby to wszystko grało. Jest z tym strasznie dużo papierkowej takiej roboty, ale ogólnie można.